Papaj napisał, że siódma minuta coś tam, czy tam siódma sekunda, nie wiem, coś tam napisał. Chodzi o to, że ja powiedziałem w filmie, że jak schudnę, będę się więcej podciągał od ludzi, których propsuje Jarecki. Tak, ale panie Papaj, czyli panie Łukasz, ty się nie klasyfikujesz wśród tych ludzi, bo ty jesteś turbokozak. Tu, żeby ktoś tobie dorównał, no to jest, okej, jest to możliwe, ale nie dla ludzi na moim i podobnym do mojego poziomie, więc niestety ciebie nie sklasyfikowałem. <laughs> Nie gniewaj się, ale nie sklasyfikowałem ciebie wśród tych ludzi, tych sportowych youtuberów. Chodzi o innych ludzi. Zresztą dziwię się, że sam umniejszasz sobie i sklasyfikowałeś się niżej, także przykro mi, ale niestety nie chodzi zupełnie o ciebie, ty jesteś za wysoko poza stawką, także trzymaj się, miłego!